W Piśmie Świętym Pan Bóg, aby wzmocnić jakąś naukę, to ją powtarza. Powtarzanie jest matką uczących się. I Pismo Święte wiele rzeczy powtarza. Mamy na przykład 4 Ewangelie. Przecież jedna by wystarczyła, nie? 4 razy ci z nas, którzy po raz pierwszy wzięli bez jakiegokolwiek wprowadzenia do ręki Pismo Święte, sięgnęliśmy po nie, patrzymy, no przeczytałeś Mateusza, a później Marek, znowu to samo. Oczywiście są tam różne rzeczy, które u Marka są, których nie ma u Mateusza. No to skończymy Marka, no Łukasz. Znowu zaczyna się podobnie trochę jak Mateusz, bo od urodzenia Pana Jezusa. No tylko genealogia jest trochę później u Mateusza na samym początku. No to później jeszcze czwarty raz, Jan, znowu Ewangelia, Ewangelia, Ewangelia. 4 razy to samo. I kiedy studiujemy również resztę Nowego Testamentu, to mamy do czynienia z powtórką. Pan Bóg wierzy w powtarzanie. I tak też jest z kazaniem Bożego Słowa. Tak samo było z prorokami, którzy zwiastowali Boże Słowo. Wyobraźcie sobie, kiedy mówimy o świętości Boga, to jest to coś nadzwyczajnego, wyjątkowego. Taki Izajasz, prorok, który został powołany przez Boga 2750 lat temu. On mówił o świętości, bo Bóg mu o tej świętości powiedział. To nie znaczy, że Izajasz doszedł do takiego wniosku na podstawie własnej analizy. Nie. Izajasz, tak jak czytamy w 6 rozdziale jego proroctwa, a w 6 wersecie słyszał, zobaczył na własne oczy i przejął się prawdą, która głosiła. Święty, święty, święty jest Pan zastępów, pełna jest wszystka ziemia chwały Jego. I to zmieniło Izajasza całkowicie. Ciekawą rzeczą, kiedy robimy analizę Pisma Świętego, nie mamy ani razu napisane miłość, miłość, miłość. Nie. Bóg jest miłością. Ale nigdy nie ma 3 razy jakby ciurkiem to przedstawione. Albo Bóg jest mocny, wszechmogący, ale nie ma ani raz napisane mocny, mocny, mocny. To są ważne doktryny Pisma Świętego. Ale ta doktryna jest potrojona. To tak aż się pcha do naszych umysłowości Święty Ojciec, Święty Pan Jezus, Duch Święty.
Izajasz to zobaczył. I to całkowicie przemieniło jego życie. Drodzy, dzisiaj, w tej chwili skupiamy się najbardziej charakterystycznym atrybucie, cesze Pana Boga, mianowicie na Jego świętości. Tematem tego wykładu jest, czym jest świętość i jak ona wpływa na moje życie. Ona wpłynęła na życie Izajasza. Izajasz nie pozostał taki sam. Świętość Boża zmienia, przeżera nas całkowicie. Pokazuje nam Boga, a w ten sposób również pokazuje, kim my naprawdę jesteśmy. W pierwszym liście Piotra, w pierwszym rozdziale, w wersetach od 14 do 16 czytamy: jako dzieci posłuszne nie kierujcie się pożądliwościami, jakie poprzednio wami władały w czasie nieświadomości waszej, lecz za przykładem świętego, który was powołał, sami też bądźcie świętymi we wszelkim postępowaniu waszym, ponieważ napisano: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Świętość Boża jest jednym z tych atrybutów Boga, które są przechodnie. Niektóre atrybuty Boga nie są przechodnie. Na przykład wszechmoc Boża. Bóg nikomu z nas nie da wszechmocy. Nikt z nas nie może powiedzieć, ja jestem wszechmocny. Są pewne atrybuty Pana Boga, które On zarezerwował dla siebie. Na przykład atrybut nieomylności. Pan Bóg jest nieomylny, jest bezbłędny. Zawsze kiedy mówi, to jest całkowicie prawdziwy. I Pan Bóg atrybutu nieomylności nie przekazuje nam. Nawet kaznodzieja, który najlepsze kazanie wygłasza, to on się może w czymś pomylić, przejęzyczyć, może użyć takiego słowa, którego nie chciał użyć, coś mu tak wyszło, no trzeba mu wybaczyć, jest tylko człowiekiem, nie jest nieomylny. Pan Bóg ma ten atrybut. Ale jeżeli chodzi o świętość, to jest atrybut Pana Boga przechodni. Bogu chodzi o to, aby Jego naśladowcy, Jego dzieci odzwierciedlały Jego świętość. I to jest największa atrakcja. Świętością potrafimy tak wpłynąć na ludzi, że zadają sobie pytanie. Pamiętacie apostoła Pawła? Apostoł Paweł, kiedy przybył do pierwszego miasta na jego europejskiej drodze, to miasto nazywało się Filipi. Pan Bóg otworzył serce Lidii, ona uwierzyła. Później czytamy o tej dziewczynie, która wołała tam, później ludzie stracili zyski. Apostoł Paweł i Sylas zostali wrzuceni do więzienia. Północ, oni śpiewają hymny Trzęsienie ziemi. I widzimy, że pod wpływem tego, co Pan Bóg robi i zachowania wierzących ludzi, którzy się nie bali, strażnik więzienia Filipi wyciąga nóż i popełnia samobójstwo. Zostaje przekonany, nie warto żyć. Nie ma sensu. To dopiero wtedy apostoł Paweł wychodzi i mówi: nie rób sobie nic złego, jesteśmy tutaj wszyscy. W wyniku tego strażnik zadaje pytanie: panowie, co mam czynić, abym był zbawiony? Strażnik nie zadał tego pytania wcześniej. Dopiero wtedy, kiedy zdał sobie sprawę ze świętości Boga, to poczuł własną grzeszność. To dopiero wtedy zadał pytanie, co mam czynić, abym był zbawiony? Bracia i siostry, to jest taka informacja dla nas. Mamy żyć tak. Ja mam żyć tak. Aby ludzie, obserwując moje życie, zadawali pytanie, co mam czynić, abym był zbawiony. I cieszę się, że dzisiaj jesteśmy tutaj, na tym miejscu, aby to pytanie sobie zadać. I aby nasze życie było odpowiedzią. Co oznacza, że Bóg jest święty? Świętość także określa absolutną czystość Pana Boga. Czystość, doskonałość moralną. Słowo święty oznacza odseparowany, inny, oddzielony, wydzielony dla szczególnych celów. Świętość Boga nie jest wartością nabytą, nie jest odziedziczona. Bóg jest świętym z samego siebie. Bóg nie potrzebuje oczywiście uświęcenia, to my potrzebujemy, o tym będziemy mówić jutro. Bóg nie potrzebuje uświęcenia, On nie musi wzrastać w uświęceniu, bo On jest święty, absolutnie święty. To my mamy wzrastać w uświęceniu. To nasze życie może być coraz bardziej uświęcone. My nie możemy wzrastać w usprawiedliwieniu, bo albo jesteś usprawiedliwiony, albo nie. Albo żyjesz, albo nie żyjesz. Ale możesz żyć byle jak. Możesz żyć tak, że nie wskazujesz na świętego Boga. Nie oznacza to, że Bóg zamknął się w swojej świętości. Cecha ta, choć oznacza oddzielenie, nie oznacza, że Bóg nie chce mieć w ogóle do czynienia z grzesznym człowiekiem. Przyjście Pana Jezusa na świat jest tego dowodem. Kaznodzieje, którzy rozeszli się po całym świecie, apostoł Paweł do narodów, apostoł Piotr do Żydów, Tomasz, który kiedyś powiedział, nie uwierzę, jak nie włożę do jego ran. Tomasz pojechał najdalej, do Indii. Kiedy byłem w Indiach, patrzę, Mar Thoma Church, Kościół Świętego Tomasza. Poszedłem tam do ludzi, którzy tam uwielbiali Boga, pytałem o ich historię, powiedzieli mi, nie czytałeś o Tomaszu? Tomasz przyjechał do Indii i Tomasz założył nasze zbory 2000 lat temu.
Drodzy, tak więc ci, którzy prowadzą święte życie, tym zależy na tym, aby to święte życie rozsadzać. Nie należy rozpatrywać świętości Boga w oderwaniu od innych Jego cech, to jest następna uwaga, a zwłaszcza Jego miłości, łaski czy sprawiedliwości. Bóg objawiał się nie tylko przez pojedyncze cechy, zwykle to było kilka atrybutów Pana Boga, także w Jego dziełach. Świętość jednak to unikalna cecha Boga i ciągle o tym na ten temat mówimy, powtarzamy. Tylko Bóg jest w stanie nas uświęcać. Tylko On może uczynić nas świętymi. Nie możemy uczynić się świętymi sami. Nie możemy uświęcać się sami. Jedynie On może nauczyć nas odróżniania tego, co święte, od tego, co nieświęte, co pospolite. Zadaniem kapłanów, to była ich rola główna, było ukazywanie Boga. Jakiego Boga? Świętego Boga. Dlatego mieli przykazania, dlatego mieli uczyć. Mieli również dawać komentarz do przykazań. Czytamy w księdze Ezechiela, Ezechiel wyraził to w 44 rozdziale, w wersecie 23. Będą pouczać lud o różnicy między tym, co święte, a tym, co pospolite, oraz między tym, co nieczyste, a tym, co czyste. To jest rola dzisiaj kaznodziejów, którzy stają za kazalnicą i będą pouczać lud o różnicy. To jest święte, idziemy tą drogą, nie idziemy inną drogą. Na przykład taki kaznodzieja, który otwiera Słowo Boże i mówi: nie ciągnijcie nierównego jarzma z nieświętymi, z niewiernymi. To dotyczy małżeństwa. I kiedy mnie proszą na ten temat, a biorę udział także w przygotowaniu młodych ludzi do małżeństwa, to w absolutny sposób uczę, że nie ma czegoś takiego jak chodzenie z niewierzącym partnerem, a tym bardziej zawieranie małżeństwa z niewierzącym. Ja akurat na tym stanowisku stoję, ponieważ Słowo Boże tak uczy. Bóg traktuje kwestię świętości siebie samego bardzo poważnie. Jest to dziedzina życia, z której każdy z nas zostanie rozliczony. Jakie życie prowadziliśmy. Zgodnie z tłumaczeniem tego słowa, nasze życie musi być oddzielone dla Pana. To znaczy, że musi być inne. Musimy się różnić. Musi być wyjątkowe. Nie może być byle jakie. Mojżesz to był człowiek, który śpiewał o świętości Boga. W drugiej Mojżeszowej, w 15 rozdziale, w 11 wersecie słyszymy, jak śpiewa. Bardzo bym chętnie go tu zaprosił. Zagrałbyś Mojżeszowi?
No to ułóż pieśń do następujących słów. Nie wiem, jaka to melodia była, ale wiem, że jesteś zdolny człowiek. Któż jest jak Ty wśród bogów, Panie? Któż jest jak Ty, wzniosły w świętości, straszliwy w chwalebnych czynach, sprawco cudów? Druga Mojżeszowa, 15 rozdział, werset 11. Anna, gdyby dzisiaj miała złożyć świadectwo, to ona śpiewała o świętości Boga. Bracia i siostry, posłuchajmy współczesnych piosenek chrześcijańskich. Ile w nich jest świętości. Mojżesz śpiewał o świętości. Anna, przytoczę. Nikt nie jest tak święty jak Pan, gdyż nie ma nikogo oprócz Ciebie. Nikt taką skałą jak nasz Bóg. Warto byłoby melodię ułożyć do tego, nie? A w niebie, jak spotkamy tych ludzi, to ich poprosimy, żeby nam zaśpiewali znowu. Jaka to była ta poprawna melodia. Starotestamentowy ewangelista Izajasz pisał: z kim więc mnie porównacie, że mam być równy, mówi święty. Księga Izajasza, 40 rozdział, 25 werset. Myślę, że kiedy lud Boży śpiewa, ważną rzeczą jest, aby podkreślać pieśni doktrynalne, aby pieśni coś uczyły. Na przykład dzisiaj śpiewaliśmy Błogosław duszo moja Pana. Śpiewaliśmy tak? Co to znaczy? Co to znaczy błogosław duszo moja Pana? Ja mam Pana błogosławić? No ale tak śpiewaliśmy dzisiaj. I Słowo Boże mówi coś na ten temat. Ja znowu tu jakieś klamory tutaj. Narobili klamorów, teraz muszę do nich mówić. No ale dobrze. Czasem nas budzą, nie? Słowo błogosławić w zasadzie składa się w języku polskim z dwóch słów. Błogosławić, a w języku greckim to jest eulogeo. Eu to jest to samo słowo, które jest umieszczone w słowie Ewangelia. Eu, F to jest to samo i znaczy dobre, dobro, dobry, dobra. Logeo, stąd też mamy logos, to jest słowo mówić. Eulogeo to jest właśnie słowo użyte przez Septuagintę, to znaczy tłumaczenie Starego Testamentu na język grecki. Eulogeo to znaczy, zostało przetłumaczone jako błogosławić. A tak naprawdę, jeżeli chodzi o źródło słów, oznacza dobrze mówić.
Oznacza to, drodzy, że kiedy ja błogosławię Pana, to nie znaczy, że ja wkładam na Niego ręce, udzielam Mu mocy. Ja mówię o Nim dobrze. Coś więcej, mówię o Nim właściwie. Jeżeli On jest święty, to ja śpiewam z Mojżeszem, śpiewam z Anną, śpiewam z Izajaszem. Bóg jest święty. To znaczy. Bardzo często używamy takich słów, na dzisiaj bardzo często nawet wierzący mówi, siostro, ja Cię błogosławię. A, co to znaczy, że mnie błogosławisz? Tak naprawdę oznacza to, że mówisz o mnie dobrze. To dziękuję Ci za to, że o mnie mówisz, szczególnie ja o tym nie słyszę. Czasem chciałoby się posłuchać, co mówisz o mnie, kiedy właśnie nie słyszę. Jak to? Czy dobrze mówisz? Czy mi błogosławisz naprawdę, kiedy ja nie słyszę? A mówisz mi, ja Ci błogosławię. Ja mam teraz taką rezerwę do takich wypowiadań, bezmyślnych wypowiadań, bezmyślnych słów pieśni, gdzie nie wkładamy żadnej treści. Błogosławię Pana oznacza mówię o Nim dobrze, mówię o Nim właściwie, przedstawiam Go we właściwy sposób. Oznacza to, jeżeli On jest święty, to ja reprezentuję Jego świętość. I bracia i siostry, kiedy następnym razem tą pieśń będziecie śpiewać, to zajrzyjmy do swoich serc. Jak my naprawdę reprezentujemy świętość Pana Boga? Czy my dobrze mówimy, dobrze wyrażamy to, jak Bóg chce być postrzegany? Czy my przedstawiamy niezamazany obraz Boga, niezamazany obraz Ewangelii? W Psalmie 77 Asaf, znowu gdybyśmy poprosili, Asaf to był specjalista, to był kierownik chóru. W 77 psalmie, 14 wersecie powiedział: Boże, święta jest droga Twoja. Któryż Bóg jest tak wielki jak nasz Bóg, jak Bóg? Psalmista Dawid, on śpiewał tak. Psalm 40, wersety 5 i 6. Wydobyłem te fragmenty, słowa, bo ci ludzie śpiewali. Tam tętniło życiem, bo świętość to jest życie. Błogosławiony mąż, czytam Psalm 40, wersety 5 i 6, który w Panu pokłada nadzieję swoją i nie zwraca się do wyniosłych, ani do uwikłanych w kłamstwie. Wiele cudów uczyniłeś, Panie Boże mój, a w zamysłach Twoich wobec nas nikt Ci nie dorówna. Gdybym je zechciał, oznajmić, ogłosić, są liczniejsze, niż zdołałbym opowiedzieć.
Dawid zdaje sobie sprawę, że Bóg jest inny, że nikt Panu Bogu nie dorówna, On jest wyjątkowy. Nikt z nas Tobie nie dorówna. W ten sposób wyraża świętość Boga. Cechą charakterystyczną świętości Boga jest to, że człowiek w zetknięciu ze świętością dopiero jest w stanie zauważyć własną grzeszność. Bracia i siostry, w zasadzie my głosimy nie tylko dobrą nowinę, my głosimy także złą nowinę. Jan Chrzciciel to był typowy kaznodzieja, który jedną nogą stał w Starym Testamencie, drugą w Nowym Testamencie i pokazał wszystkim kaznodziejom, jak należy zwiastować Boże Słowo. I zwiastował w ten sposób, że nie tolerował grzechu. Zwiastował złą nowinę. I napatoczył mu się Herod. I Jan Chrzciciel mógł postąpić w trojaki sposób. Wiecie, co zrobił Herod? Herod miał bardzo dużo miłości w sercu. Nie świętości. To była jego własna, prywatna moralność, pobożność. Zobaczył żonę swojego brata i zapałał do niej miłością. I Jan Chrzciciel o tym się dowiedział. Jan Chrzciciel wiedział, że święty Bóg grzechu nie toleruje, że małżeństwo jest Bożą instytucją, że małżeństwo jest święte i nie można rozdzielać małżeństwa. A Herod miał tak dużo miłości w sercu, że potrafił kochać swoją żonę i żonę swojego brata. Co mógł zrobić Jan Chrzciciel? Po pierwsze, mógł przyjść do Heroda i powiedzieć: bracie Herodzie, ja cię poproszę na następnym nabożeństwie i opowiesz nam coś o miłości Bożej. Bo ty jesteś obrazem miłości, ty jesteś człowiekiem, no wspaniałym typem, takiego szukałem. Ty powiesz coś o miłości do swojej żony, opowiesz coś o miłości do żony swojego brata, a my tego potrzebujemy. My miłości w świecie potrzebujemy. Jan Chrzciciel tą drogą nie poszedł. Inna rzecz to Jan Chrzciciel mógł nabrać wody do ust. Mógł sprawę przemilczeć. I niektórzy kaznodzieje dzisiaj przemilczają. Boją się niektórych tematów. Boją się tematu świętości Boga. No bo to ich oskarża. Rzeczywiście oskarża. Bo to jest niewygodny temat. Bo w ten sposób można stracić przyjaciół. Bo jeżeli dotkniesz sprawy grzechu, na przykład małżeństwa, na przykład rozwodu, na przykład tego, że rodzina nie jest scalona, że każdy robi wszystko jak chce, dotkniesz tego, no to czasem w niektórych zborach połowę ludzi stracisz. Obrażą się na ciebie, a co on taki mądry?
Jan Chrzciciel mógł nabrać wody do ust i przemilczeć. No przecież to jest Herod. Jak ja zacznę mówić o grzechu, jak dotknę jego grzechu, jak mu nadepnę na jego piętę, no to on mnie zgładzi. Mógł tak myśleć? No mógł. Jan Chrzciciel przyjął inną postawę. Nie zaprosił w ekumeniczny sposób Heroda, aby mówił o miłości, o tym, że doktryna, że świętość się nie liczy. Miłość. Nie zrobił tego. Nie przemilczał sprawy. Ale kiedy spotkał Heroda, to wskazał na niego palcem i powiedział: nie możesz mieć żony brata swego. To była dobra nowina czy zła dla Heroda? Wiemy, co zrobił Herod. Skrócił Jana Chrzciciela o głowę. Ale kochani, dzisiaj, gdybyśmy jechali nad grób Jana Chrzciciela, to tam mogłoby być napisane, tutaj leży ten, który co prawda ani jednego cudu nie uczynił, ale wszystko, co powiedział o Jezusie, było prawdą. A Jezus był obrazem świętości. Pan Jezus nie dopuścił się grzechu i nie tolerował grzechu. Wydobywał ludzi z grzechu. Dzieci, młodych, starych, moralnych, niemoralnych, Żydów, Samarytan. Ewangelia według Jana mówi o tym, że kiedy uczniowie poszli kupić żywności, skryli się w jakim oszołomie albo w Kauflandzie, to Pan Jezus poszedł nad studnię i tam spotkał jedną kobietę. I powiedział jej złą nowinę. 5 miałaś, a ten, którego masz, nie jest twoim mężem. Pan Jezus nie tolerował grzechu, bo On jest święty izraelski. I bracia i siostry, tak musi pozostać. Zbór jest święty, dlatego święte Słowo musi być zwiastowane i Duch Święty musi działać, używając tego Słowa. Bo jeżeli nie, nie będziemy zakładać nowych zborów, ani w Libiążu, ani gdziekolwiek. Jeżeli nie będziemy prowadzili świętego życia, to będziemy powielać nieświęte życie. Możemy zakładać komórki, towarzystwa, spotkania. Możemy wypić beczki kawy albo piwa. Ale niestety z tego nie będzie dzieła Bożego. Drodzy, Bóg jest święty i sumą wszystkich, czy wspólnym mianownikiem wszystkich kaznodziejów, Bożych kaznodziejów, wysłanych przez Boga, było to, że zwiastowali świętość Boga, a w ten sposób demaskowali grzech. To była bardzo nieostrożna służba, bardzo trudna, wymagająca.
Jeremiasz do tego stopnia, że nawet chciał umrzeć. Za każdym razem, jak im mówię, jak głoszę Boże Słowo, to mnie wyrzucają. Legenda mówi, że go wsadzili do wyżłobionego drewna i przepiłowali na pół. Być może ta legenda mówi prawdę. Tak go znienawidzili. Jeremiasza, powołanego przez Boga. Bo świat nienawidzi Boga. Świat jest położony w złym. I my musimy sobie zdawać sprawę, z kim mamy do czynienia. Świat siedzi w diable. I kiedy mówimy, pokazujemy święte życie, to diabłu się to nie podoba. Świat leży w grzechu. I kiedy zobaczy kogoś, kto żyje inaczej, to nie musi kłamać, nie musi kraść, nie musi cudzołożyć, ale może kochać, może mówić o tej miłości, może prowadzić święte życie. Drodzy, w całej Biblii to powiedzenie święty, święty, święty jest przedstawione dwa razy. Raz w Starym Testamencie u Izajasza, a drugi raz w objawieniu Jana, w 4 rozdziale, w wersecie 8. W jaki sposób świętość Boga spina Stary i Nowy Testament? Czytamy tam tak. Święty, święty, święty jest nasz Pan, Bóg Wszechmogący. W obu tych dwóch przypadkach pojawia się wizja człowieka, który przebywa w obecności Bożego tronu. Jan, apostoł Jan, spotkał się ze zmartwychwstałym Chrystusem na początku, kiedy otrzymał swoją wizję od Boga. W objawieniu Jana 1,17 czytamy, to też gdy go ujrzałem, padłem do nóg Jego, jakby umarły. On zaś położył na mnie swoją prawicę i rzekł, nie lękaj się, jam jest pierwszy i ostatni. Ktoś, jakiś kaznodzieja dołożył nie tylko pierwszy i ostatni, ale wszystko pomiędzy. On jest wszystkim. Jan zdawał sobie sprawę, odczuwał, przeżywał świętość Boga. Pan Jezus położył na nim swoją dłoń i w związku z tą świętością, którą przeżywał, powiedział mu, nie bój się. Następny temat, jaki będziemy mieli, to właśnie bojaźń Pańska. W podobny sposób i my możemy przyjść dzisiaj do tronu łaski, jeśli Jego ręka na nas spoczęła. Bo, tak jak apostoł Paweł pisał w drugim liście do Koryntian, w 5 rozdziale, w wersecie 21. On tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą.
Cecha sprawiedliwości i świętości są podobne. Różnica występuje tylko taka, że Bóg jest święty oznacza, że nienawidzi grzechu. Bóg jest sprawiedliwy oznacza, że Bóg musi ten grzech ukarać. Obie cechy to są cechy, którymi opatrujemy słowem negatywne, roszczeniowe. Cechy, gdzie Bóg czegoś się domaga, że Bóg nas zmienia. Z nieświętych czyni nas świętymi. Z niesprawiedliwych czyni nas sprawiedliwymi, że prowadzimy inne życie. On tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w Nim, bo tylko w Nim to jest możliwe, stali się sprawiedliwością Bożą. Panie Boże, dziękujemy Ci, że Pan Jezus przyszedł, święty z nieba, aby pokazać nam nie tylko jak żyć, ale aby nas zmienić tak, abyśmy byli zbawieni. Zmienić nas tak, abyśmy okazywali świętość, Twoją świętość, nie swoją. Dla Twojej chwały. Amen.
Amen.